Tam, tam płytko jest. Tam jest głęboko, by ten to by zanurzyła się cała. Tam, tam, tam koparką kopaliśmy, nie? Tam dziura wyjebana koparką specjalnie. No oni robią tak się oni robią Mikołaja na gdzieś.
Na nią sieć. Tak, tak troszkę bliżej niej, żeby ją oświetlić.
Szalona. Jezu, szalona.
To jest, ci powiem, z cmentarza, moim zdaniem.
No.
Jakiegoś starego.
Ona mi mówi, że jest trochę smutna, bo niedawno pochowała mamę.
A,
Dlatego jest na zwolnieniu chorobowym, żeby się trochę, wiesz, od...
no, rozumiem. A gdzie ten jej chłopak?
Bożena, tam idzie tryska!
Że się spotykają tak tylko na weekendy.
Aha.
On jest młodszy od niej.
Mhm.
Może ona się modli do tej figurki, ja nie wiem.
Cholera wie, ma jakąś potrzebę własną.
No ma, ma, ona powiedziała, że ją tam ciągnie. No dobra.
No, tak, ale tak jest. Niektórych ludzi ciągnie tak, jak mnie ciągnęło, zaczął ciągnąć do lasu.
No. Może się chce pomodlić do tej figurki. No dobrze. Ja tak powiedziała.
Na nią, na nią się.
Patrz, ona się modli.
Podejdź do tej drugiej jeszcze. Ale przygoda, co? Już nie odpowiem.
No. Jest.
I widzicie, w lesie można znaleźć takie straszydło. Ja nagram z innej strony. Na, nagrywaj, Agnieszka, tam oświetlaj ją. Widzicie?
Jak zapalę, to tam kurwa raz na jakiś czas.
Robimy sobie tutaj ognisko. Na nią, na nią. Patrzcie. Jakaś rzeźba w kapturze. Tutaj robimy sobie ognisko. Agnieszka oświetla koleżankę Bożenę.
To na chuj paliła ciebie, kurwa,
Bożena! Idź tam po lewej do tej drugiej figurki. Na lewo.
No to wiesz, jeszcze.
Tam już nie ma chyba.
A wiesz, kiedy to było, Dominik?
Bożenka tam wie.
Dobra. No nie wiem.
Chodź tu, Bożenka, wracaj.
Proszę, dobra. Ona będzie krzyczała jakby.
To wychodzi na krzyżu.
Na krzyżu tam, no.
Aha, no, tam to se dał.
Tam, o to mi chodzi, o to mi chodzi.
Nie chcę nic mówić, ale Bożena poszła w prawą stronę. Nie wiem, czy za potrzebą, czy coś potrzebą.
Ej, Bożena, chodź tu.